Pompa ciepła. Siedem najczęstszych błędów i mitów. Niewłaściwy dobór pompy ciepła.
Niedopasowanie pompy ciepła do danej instalacji. Niezwrócenie uwagi na parametry instalacji, niezwrócenie uwagi na możliwości zastosowania pompy ciepła dla danego budynku.
Nieprofesjonalni instalatorzy.
Wielu ludzi nazywa pompę ciepła jakąś odwróconą lodówką, ale to nie jest proste urządzenie. To jest urządzenie skomplikowane przede wszystkim od strony hydraulicznej, bardzo mocno, gigantycznie zaawansowane technologicznie, więc odpowiedni dobór tego urządzenia musi być wykonany przez kogoś, kto coś o tym wie.
Wybór niemarkowej pompy ciepła.
Tutaj takim parametrem, który najprościej, najłatwiej jest porównać, jest zdecydowanie etykieta energetyczna, która jest znormalizowana.
Dobrzy producenci, tacy jak na przykład Viessmann, nigdy nie ukrywają parametrów. To są informacje, które każdy klient może sobie znaleźć sam na stronie producenta. Natomiast niestety wiele firm takich, które właśnie no, mają te urządzenia bardzo niskiej jakości, ukrywają te dane.
Jeżeli tego typu urządzenia nie mają etykiet energetycznych dostępnych, czy producent ich w ogóle nie, nie, nie udostępnia, nie pokazuje, uciekałbym. To jest urządzenie, które może nam potem zrobić sporą krzywdę w naszej kieszeni.
Przekonanie, że pompa ciepła nie poradzi sobie w mrozy.
Klient przychodzi do nas do biura w przeświadczeniu, że to urządzenie, jak będzie minus dwadzieścia stopni, minus dwadzieścia pięć stopni, że ono sobie nie poradzi, że tam będzie takie zużycie energii. Wtedy rozmawiamy i widzimy, że jednak ta zima kalendarzowa oscyluje w granicach minus pięć, dwa tygodnie jest tam minus piętnaście, grzałka coś tam popracuje, jest to mały procent udziału tej grzałki w stosunku rocznym.
Częsta zmiana żądanej temperatury.
Dużym błędem jest stosowanie takiego skokowego regulowania temperatury, czyli bardzo częstej zmiany polegającej na obniżeniu, a następnie podnoszeniu temperatury zasilania, ponieważ skutkuje to tutaj ryzykiem załączania nawet i często grzałek elektrycznych.
Przewymiarowanie pompy ciepła na zapas.
Nie przewymiarowujemy pompy ciepła przy doborze, ponieważ działa to niewłaściwie na pracę pompy. W momencie, kiedy mamy okresy przejściowe i temperatura na dworze jest plusowa, pompa ciepła może wtedy zbyt często się załączać i wyłączać, w związku z czym to skraca żywotność urządzenia.
Pompa ciepła zużywa dużo prądu.
Źle wyregulowana pompa, źle dobrana, od razu przekłada się to, się to na rachunki. Po prostu powoduje te duże rachunki. I jak czytam fora internetowe, z reguły hejt idzie, idzie w tym temacie, że a, to nie działa. No nie działa, bo jeśli jest to nieodpowiednio dobrane, to nic nie będzie działać.